Serce i Rozum pochodzi od miniserialu składającego się jedynie z ośmiu odcinków. Później jednak produkcję reklam zdecydowano robić w dwa tysiące dziewiątym roku. W roku dwa tysiące dziesiątym reklamy nie były zbyt popularne, a w późniejszych latach Serce i Rozum podziękowały za milion fanów na Facebooku. Po reklamie Owce T P ogłosiła fuzję między T P a Orange. Reklamami były przeprowadzka i wyprowadzka, w której udało się im dołączyć do Orange. Powód fuzji jest dotąd nieznany. Pierwszą reklamą Orange była włosy, jednak wprowadzono zmiany. Serce jest bardziej pomarańczowe niż poprzednio, a okulary rozumu są pomarańczowe. Serce i Rozum doczekali się również dwóch seriali. Pierwszy to Serce, Rozum i Aorta, a drugi to Szkolne Przygody Serca i Rozumu. Powstały również trzy części gier z bohaterami w roli głównej. Serce to najlepszy przyjaciel Rozumu i Reni. Jest pomarańczowy i ma suwak na czole. Rozum to przyjaciel Serca. Jest od niego mądrzejszy. Jego głos jest podkładany przez Michała Sitarskiego. Renia to Renifer, przyjaciółka Serca i Rozumu. Zaprzyjaźnia się także z ich psem, Pieszczochem. Po raz pierwszy pojawiła się w reklamie o tym samym tytule, co jej imię. Pieszczoch to piesek Rozumu. Jest cały biały, nie ma oczu i lubi robić pół. Gatunek pieszczocha jest najprawdopodobniej nieznany. Był maskotką Euro dwa tysiące dwanaście. Oczy to koledzy Serca i Rozumu. Są to zwykłe oczy, ale mają twarz pod spodem, jednak nie mają ani nosa, ani uszu. Mistrz Do jest mistrzem, lubi serce i rozum. Lubi sajgonki, dlatego chodzi do restauracji. Umie mówić także z chińskim akcentem. Dentysta. Jest królikiem, ma pięcioro dzieci, wystąpił między innymi w reklamie Para Doskonała. Policjanci to dwaj panowie, postacie epizodyczne. Po raz pierwszy pojawili się w reklamie Pranie Pieniędzy. Policjanci bardzo przypominają jakieś odwrócone tabletki. Są oni cali niebiescy. Ich oczy również są niebieskie. Pierwszy policjant nosi strój policjanta, czyli białą koszulkę, ciemnoszary garnitur z różnymi odznakami i niebieskim krawatem. Nosi także ciemnoszarą czapkę policyjną ze znakiem orła, który jest w środku tarczy, niebieskim paskiem, brązowym pasem i czarnym daszkiem. Jego wąsy są położone do góry nogami, co bardzo przypomina brwi. Drugi policjant wygląda podobnie jak pierwszy. Jedynie wąsy są położone tak, jak nosi dorosły mężczyzna. Pierwszy policjant jest nieco bardziej surowy. W reklamie Pranie Pieniędzy, kiedy mówi o przestępstwie serca i rozumu, widać u niego zły charakter.
W reklamie Szklana Pogoda widać, że nie jest zły, jednak podoba mu się muzyka. Drugi policjant ma zabawny charakter. W reklamie Pranie Pieniędzy widać, że jest uśmiechnięty i często się śmieje. W reklamie karzą serce i rozum za włam i za pranie pieniędzy. Kiedy serce pyta o kajdanki, drugi policjant się śmieje. Policjanci pojawiają się jeszcze w reklamie Szklana Pogoda. Słuchają oni wtedy piosenki Serca i Rozumu. Jeżeli obejrzałeś materiał do końca, to zostaw komentarz o treści Serce i Rozum.